Frank Schuttert exits with four, I'm afraid, with Isis for the Netherlands. They stay with the four clears.
Teraz Diarmuid Howley z Irlandii na koniu Absolute du Mio.
Ireland bring three to battle this afternoon, and Diarmuid Howley, we now welcome number 26. This 14-year-old son of Milo Carthago out of the Selle Français stud book, Absolute du Mio is on the course number 26.
Na tym koniu zawodnik był drugi pierwszego dnia w konkursie zaliczanym do światowego rankingu. Tutaj u nas w Poznaniu. Prezentuje bardzo dobrą formę od zawodów w Warszawie. W Warszawie na Absolute du Mio triumfował w finale średniej rundy. Świetnie jeździ też na innych koniach, na koniu Chopin w tych najwyższych konkursach na kawaliadach. W tej chwili jest wiceliderem rankingu Cavaliady Tour. O kolejne punkty powalczy w jutrzejszym PKO Bank Polski Grand Prix. No i wielkie brawa. No i to jest, proszę Państwa, forma. Trzeci z rzędu bezbłędny przejazd tego konia tej pary w konkursie zaliczanym do światowego rankingu. Raz w Warszawie i teraz dwa razy w Poznaniu.
In form pair.